Hejsan, ja heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie na Szwedzkim z Mesterem. Dzisiejszy film będzie trochę związany z kulturą Szwecji, bo chciałem opowiedzieć o kilku sprawach, które warto wiedzieć. Niektóre są to faktycznie przydatne rzeczy, kiedy na przykład chcemy do Szwecji pojechać, czy na jakiś krótki wyjazd, czy na stałe, a kilka to po prostu mniej lub bardziej przydatne ciekawostki o tym kraju. Także zapraszam właśnie na taki zestaw ciekawostek o Szwecji. Pierwsza ciekawostka jest językowa. Szwecja jest jednym z niewielu chyba krajów, w którym możemy wymawiać słówka nie tylko na wydechu, a także na wdechu. Jest to może troszkę naciągane, bo nie mówi się tak w całej Szwecji, a tylko w niektórych jej częściach, zwłaszcza na północy kraju. I dotyczy to tylko słówka zo. W regionach północnych właśnie Szwecji zamiast zo można zrobić f, które również oznacza potwierdzenie. Nie usłyszymy więc tego może zbyt często, zależy też z kim, z jakiej części kraju rozmawiamy, ale faktycznie z takim potwierdzeniem poprzez krótkie wciągnięcie powietrza można się spotkać. I warto wiedzieć, co to oznacza, bo można się zdziwić, jeśli się tego nie wie. Pamiętam, że pierwszy raz, kiedy właśnie ja takie potwierdzenie usłyszałem, to zastanawiałem się, czy osoba, z którą rozmawiam, może ma jakieś kłopoty zdrowotne i o co jej chodzi, a było to właśnie potwierdzenie poprzez f. Wpisuje się to też trochę w stereotyp tego, że Szwedzi, zwłaszcza ci z północnej części kraju, gdzie nie żyje zbyt wielu ludzi, nie lubią zbyt dużo mówić bez wyraźnej potrzeby. Także właśnie może takie powiedzenie zio to dla nich nieco zbyt dużo i wolą ograniczyć się właśnie do szybkiego. Kolejną rzeczą z takich, które dobrze wiedzieć, kiedy się do Szwecji podróżuje, jest to, że w Szwecji często odległość podaje się w milach. Kilometry również funkcjonują, ale właśnie obok tego są szwedzkie mile. I tutaj uwaga, bo mila może nam się kojarzyć z milą anglosaską, czyli około jeden przecinek sześć do jeden przecinek siedem kilometra, ale szwedzka mila to już znacznie więcej, bo jedna szwedzka mila odpowiada dziesięciu kilometrom. Także warto to wiedzieć, kiedy na przykład ktoś powie nam, że coś znajduje się kilka mil stąd, to lepiej się od razu nie cieszyć i na przykład nie wybierać się tam na piechotę, bo kilka mil to kilkadziesiąt kilometrów, także już całkiem spora odległość. Kolejna rzecz może nie jest aż taka ważna przy krótkich wycieczkach do Szwecji, ale przy dłuższych pobytach już jak najbardziej. Na przykład kiedy chcemy wynająć mieszkanie w Szwecji, możemy zdziwić się, że w typowym szwedzkim mieszkaniu nie ma pralki. Zamiast tego funkcjonują wspólne pralnie. Pralnie to po szwedzku en tvättstuga i właśnie w takich pralniach na przykład cały poziom robi pranie. I obowiązuje również grafik, a więc są wyznaczone godziny, w których dana osoba czy dana rodzina może sobie to pranie zrobić. Także lepiej zwracać na to uwagę i się tego trzymać, jeśli chcemy dobrze żyć ze swoimi sąsiadami.
Kolejna ciekawostka, o której chciałem wspomnieć, jest bardziej, można powiedzieć, teoretyczna, ale ma przełożenie na codzienne życie w Szwecji, bo chodzi mi o recykling, do którego, jak pewnie słyszeliście, Szwedzi przywiązują ogromną wagę. I ma to również przełożenie na całkiem imponujące statystyki, bo około aż połowa szwedzkich śmieci jest poddawana recyklingowi i wykorzystywana ponownie, a druga połowa również prawie w całości jest wykorzystywana w spalarniach śmieci, gdzie produkuje się z nich po prostu energię. Także nic lub prawie nic się nie marnuje, bo tylko około jeden procent szwedzkich śmieci ląduje na wysypiskach. Można nawet powiedzieć, że Szwecja ze swoimi śmieciami radzi sobie aż za dobrze, ponieważ muszą oni importować śmieci z innych krajów, głównie z Norwegii i z Wielkiej Brytanii. Chodzi po prostu o to, że szwedzkie spalarnie śmieci potrzebują dosyć dużej ich ilości, żeby w ogóle funkcjonować i móc tę energię produkować. I czasem po prostu te szwedzkie śmieci nie są wystarczające, nie ma ich wystarczająco dużo, dlatego potrzeba też dodatkowych jeszcze śmieci z innych krajów. I jest to więc naprawdę imponująca sprawa, pokazująca szwedzkie przywiązanie do natury i ekologii. Także właśnie kiedy się jest w Szwecji, no to warto o ten recykling też zadbać i wszystko wyrzucić do odpowiedniego pojemnika. Przy okazji ostatniej ciekawostki znowu chciałbym poruszyć sprawę językową i chciałbym wspomnieć o szwedzkich dialektach. Nie będę tu jakoś bardzo zgłębiał sprawy, bo jest to naprawdę szeroki temat, po prostu nie starczyłoby czasu. No ale warto wiedzieć, że w każdym w zasadzie regionie Szwecji mówi się w charakterystyczny, nieco odmienny od innych regionów sposób, także to zróżnicowanie dialektalne jest na przykład w porównaniu z Polską naprawdę spore. Wiążą się też z tymi dialektami pewne stereotypy, a więc to, z jakiego regionu ktoś pochodzi i jak ktoś mówi, może w pewien sposób rzutować na jego obraz, jego postrzeganie przez innych Szwedów. Na przykład skański, a więc dialekt z południowych regionów Szwecji, jest uznawany za dosyć brzydki, niezbyt przyjemny dla ucha. Göteborski na przykład uznawany jest za dosyć zabawny, a finlandssvenska, a więc fiński szwedzki, używany na przykład przez mniejszość fińską w Szwecji, jest używany za, uważany za dosyć pocieszny i sympatyczny. Są to oczywiście tylko stereotypy. Istnieją też dialekty, na przykład dialekt elfdalski, które są bardzo odmienne od rikssvenska, czyli można powiedzieć standardowego szwedzkiego i które są trudne do zrozumienia nawet dla samych Szwedów, ale jest to zdecydowana mniejszość, nie ma wielu ludzi mówiących tak odmiennymi dialektami. Ale w każdym razie warto mieć to na uwadze, że te warianty, dialekty szwedzkiego potrafią być dosyć różne. Kiedy rozmawiamy na przykład ze Szwedami, to w zależności od tego, skąd pochodzą, ich język może brzmieć nieco inaczej. Także jest to pewne utrudnienie w komunikacji, ale trzeba po prostu do tego przywyknąć i się przyzwyczaić.
Podlinkuję też w opisie bardzo, myślę, ciekawy program Svenska förklarad, czyli szwedzki wyjaśniony, właśnie poświęcony szwedzkim dialektom. Także trochę szerszy obraz właśnie tego, jak to wygląda, można z niego wynieść. To już wszystkie ciekawostki, o których chciałem dzisiaj opowiedzieć, także dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że było ciekawe i że czegoś nowego się dowiedzieliście. Jeśli się Wam podobało, to napiszcie, bardzo chętnie zrobię jakąś drugą część poświęconą tego typu ciekawostkom. Tradycyjnie też na koniec zapraszam na grupę Naukę Szwedzkiego na Facebooku, na Mesterowego Instagrama, no i oczywiście na kurs, bo już bardzo niedługo startują na przykład intensywne kursy wakacyjne, podczas których w miesiąc lub dwa można całkiem sporo sobie swój szwedzki podszkolić. Także zapraszam serdecznie, jak zwykle dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Hej do!